Za moimi plecami jest remiza strażacka i dzisiaj jest chwila pełna napięcia, ponieważ e, strażacy z O S P Kamieniec Wrocławski otrzymują nowy samochód bojowy strażacki, wóz średni, i on zastąpi wysłużonego już Stara, którym nasi strażacy jeździli do akcji. Będą mieli nowego, pięknego, dobrze wyposażonego Mercedesa i należy się z tego cieszyć. Oni się na pewno najbardziej cieszą, bo to sprawi, że po pierwsze będą skuteczniejsi w swojej walce z żywiołami, po drugie będą mieli większy komfort pracy i większe bezpieczeństwo. My się cieszymy wraz z nimi, bo to też i nasze jakieś pieniądze podatników będą w tym samochodzie miały swoje odzwierciedlenie. Będziemy bezpieczniejsi. Oby nigdy ten samochód nie był potrzebny do akcji bojowych, ale znając życie, na pewno będzie potrzebny, na pewno będzie wyjeżdżał do wiosennych pożarów traw, do wypadków, choć tego byśmy nie chcieli, ale doświadczenie uczy, że strażacy w roku ileś razy muszą wyjeżdżać do akcji. Cieszy to, że nasza straż pożarna, że nasi druhowie z Ochotniczej Straży Pożarnej mają coraz lepsze wyposażenie, mają coraz lepszą tą remizę, coraz skuteczniej mogą walczyć z żywiołami. Widzimy ich niejednokrotnie w akcji. Ja też staram się Państwu pokazywać, jeżeli mam wiedzę, że wyjeżdżają do akcji, staram się jechać z kamerą i pokazać Państwu, jak wygląda ich praca, co się wydarzyło. A więc dla strażaków z O S P Kamieniec Wrocławski dzisiaj wielkie święto, będą się cieszyli. Będzie na pewno oficjalne poświęcenie tego samochodu, oficjalne przyjęcie, ale dzisiaj ten samochód jedzie, przyjeżdża i za chwilę będzie wjeżdżać na teren remizy, gdzie przez długie lata będzie pełnił e, służbę, mozolną służbę dla naszego bezpieczeństwa. Tak.
Jadą!
Jadą!
Panie prezesie, jakie wrażenia z jazdy nowym samochodem?
Jak gwiazdą!
Kilka słów o tym nabytku nowym.
Zaraz powiemy.
Daj mi wsiąść pierwszemu.
Prezes się
No to kilka słów o tym samochodzie.
Co, dwadzieścia dwa lata czekałem.
Mercedes wyposażony. Możemy zobaczyć.
Częściowo. Ja tego...
To są oczywiście pierwsze nieoficjalne zupełnie pokazy tego sprzętu, bo na pewno zostanie poświęcony, na pewno zostanie to uroczyście wszystko przyjęte przez strażaków. O S P Kamieniec Wrocławski, żeby nikt nie miał wątpliwości.
Zespół kombi zafundowało.
Zadanie wykonane. No. Zupełnie inaczej. Została Kurwa.
Widać, jak ci włosy wyrwało.
Normalnie sok. A już ten wjazd to normalnie.
Panie prezesie, kiedy wóz rusza do boju?
Myślę, że od września.
Co tam jeszcze? Papiery jakie zostały do zrobienia?
Włączenie go do przedziału bojowego. Wszystkie, wszystka dokumentacja, jaka jest związana z tym, także
Jakieś przeszkolenie jeszcze musi być do tego samochodu ekstra, czy nie?
nasza wewnętrzna, żeby kierowcy po prostu wiedzieli. Przestrzeń wiekowa jest między jednym a drugim i każdy jeden przycisk to jest co innego. Więc... Ale to już my już jesteśmy po przeszkoleniu, także przekażemy następny.
Co będzie z poczciwym starym?
Nie wiem. Nie.
Ale już u was kończy służbę.
U nas już kończy służbę.
Będą zdjęcia różne, szykujcie cały czas. Można sobie pomachać, cały czas się zdjęcia robią. Dobra.
Latarki No, jak, jak, jak będzie, jak będzie...
To jeszcze słów kilka o tym panelu sterowania, bo on bardzo ciekawy jest.
To jest jeszcze na razie trudne do, do, żeby tak wyśpiewać, ale, ale, ale wiemy.
Ale przewidujecie ćwiczenia z tym samochodem takie wewnętrzne, żeby po prostu nabrać wprawy, tak?
No najpierw trzeba, nie?
Kurde, ale...
Czego nie dotkniesz, nie ugryziesz, to nie będziesz wiedział, nie?
Dobra. Dobra.
Też ćwiczenia też, żeby druhowie się zapoznali, tak?
Teoria jest...
Jest inny układ teraz, e, jeśli chodzi o komory sprzętowy, także zapoznanie najpierw takie ćwiczebne, a dopiero później będzie w boju, tak? Będziemy szlifować kunszt.
Pierwszy widzę, pierwszy
Jesteśmy na górze na Mercedesie, nowym wozie bojowym Straży Pożarnej O S P Kamieniec Wrocławski. Poprosimy druha Jacka, żeby nam tu powiedział, co tutaj się znajduje na tym samochodzie.
Na samochodzie mamy podest, tak, roboczy, na którym jest zainstalowana skrzynia na, na sprzęt ratowniczy typu tłumice, łopaty, prawda, miotły. To jest sprzęt taki podręczny. Z podświetleniem oczywiście, jak wszystko dookoła, żeby w czasie nocy było widoczne.
Tutaj pokażemy też właśnie, bo w tych relingach jest podświetlenie.
Sprzętowe. Podświetlenia podestu górnego, dokładnie.
Cała podłoga tu jest podświetlona. Tutaj mamy reflektory, to może byśmy poprosili, jeżeli druhowie tam będą potrafili to obsłużyć, żeby to może wyciągnąć, pewnie LEDowe są, znając ich budowę.
Tu mamy zamontowany maszt oświetleniowy, prawda, który służy do oświetlenia pola działania. Jest wysuwany pneumatycznie, czyli siłownik pneumatyczny, ale nowością w tym jest zastosowanie najaśnic LEDowych, co daje możliwość uruchamiania ich bez nawet zasilania z agregatu, czyli z akumulatorów samochodu jest możliwość uruchomienia ich.
To dajcie pełną moc jak można, wyżej podnieście, jeżeli się da. Tu można tym sterować naturalnie. Tutaj jest jeszcze ciekawe urządzenie, zobaczmy je. Taka armatka wodna, to może byśmy to zademonstrowali jakoś tak prowizorycznie.
Tak, armatka wodna, której nie mieliśmy w tamtym poprzednim samochodzie, bo była zdemontowana, wiadomo, samochód był z demobilu, więc wiele części tam już nie działało. A w tym mamy już
Taka armatka jest dobra, no na pewno daleko, daleki ma zasięg. No i jeden strażak może chyba to obsługiwać, bo...
zasięg, ma trzy, trzy wydajności, cztery wydajności, tysiąc dwieście, tysiąc sześćset, dwa tysiące czterysta i trzy tysiące dwieście litrów wody na minutę.
A i to tą wajchą pewnie się przekręca, to przekręćmy tą wajchą, zobaczymy, co tu się dzieje w tym.
To jest wajcha, która służy do regulacji strumienia, tak? Czyli strumień rozproszony i strumień skupiony. Potrafi zrobić taką mgłę, z której możemy zrobić imitację deszczu. Z zaworem elektrycznym.
I to rozumiem, że jeden strażak może obsługiwać, bo tutaj ciśnienie nie ma odrzutu.
Tak, tutaj akurat nie ma odrzutu, dlatego to jest bezpieczne nawet przy pełnej mocy.
Jest w stanie utrzymać i zapanować.
A tutaj mamy jakieś gumy, to pewnie przejazdy przez węże są z życia.
To są, to jest też nasz nowy nabytek. Są tak zwane mostki przejazdowe na węże, co zapobiega uszkadzaniu węży, co, co mieliśmy teraz przy tych akcjach yy, powodziowych. Bardzo częste właśnie takie uszkodzenia. Wiadomo, uszkodzony wąż już się nie nadaje.
To głównie wtedy, kiedy przez drogę przechodzą węże, a ruchu nie można zatrzymać.
Dokładnie, kiedy samochody przejeżdżają, przejeżdżają po wężu, tak. A to się stosuje po to, żeby yy, nie najeżdżać na węże. Dzięki temu nie musimy jakby zamykać drogi, wstrzymywać ruchu, bo wąż jest bezpieczny. Tu mamy miejsce na drabinę W D dziesięć, którą będziemy przekładali ze starego samochodu, więc dlatego nie została ona teraz zakupiona, bo, bo jest na wyposażeniu. Drabina dwuprzęsłowa z podporami, osiem metrów wysoka. Bosak aluminiowy przedłużamy. Widły pogorzeliskowe, to, to mieliśmy swoje, drabina słupkowa też nasza. Tu jest y, miejsce na węże, bo docelowo są węże, y, odcinki proste. To są po prostu węże, które były na wyposażeniu razem z pompami. Więc pompy, które y, są na wyposażeniu tego samochodu, miały swoje węże. One będą po prostu wężami zapasowymi.
Słów kilka jeszcze o wyposażeniu, bo widziałem cztery kamery. Proszę powiedzieć coś na ten temat.
Samochód jest wyposażony w cztery kamery z czterech stron, prawda, przód, tył i boki, łącznie z rejestratorem, który rejestruje, prawda, bo bywają przypadki, że w czasie akcji, kiedy ratownicy są zajęci, ludzie z ciekawości niby oglądają, ale zdarzają się kradzieże. To ma po prostu zapobiec automatycznie nam takim przypadkom. Automatycznie kamera wsteczna, tylna jest kamerą wsteczną. Po wbiciu biegu wstecznego automatycznie monitor przechodzi i widzimy wszystko, co się dzieje z tyłu, więc to jest bezpieczne później cofanie dla kierowcy, żeby nie najechać na kogoś, czy, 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 czy nie podjechać za blisko.
Część wyposażenia jest nowe, no zdaję sobie sprawę z tego, że jeszcze tu druh Jacek może wszystkiego na pamięć nie znać, ale z, z grubsza co tutaj przybyło na tym samochodzie, czego nie mieliście?
Sa- samochód nie jest w pełni wyposażony, tak jakbyśmy to sobie wszyscy życzyli, prawda, bo takie auto powinno być wprawdzie zakupione z całym osprzętem i zapominamy o sprawie, ale tu doposażony to on został o sprzęt hydrauliczny, czyli ratownictwa technicznego. To jest firmy Weber, pompa hydrauliczna, nożyce hydrauliczne, rozpieracz hydrauliczny i rozpieracz ramieniowy i kolumnowy dwustopniowy, plus zabezpieczenie poduszki powietrznej. Bardzo przydatne to przy wypadkach drogowych. Następne doposażenie to są dwie motopompy,
A o co chodzi z tym zabezpieczeniem poduszki powietrznej?
że jeżeli doszło do, do, do wypadku, prawda, zderzenia i nie Zareagował, nie, nie wybuchła poduszka na kierownicy, czyli jest prawdopodobieństwo, że w czasie akcji ratowniczej może dojść do tego.
Może wystrzelić.
I ona zabezpiecza raz, że poszkodowanego, a dwa najważniejsze też ratownika, bo ratownik bez zabezpieczenia tego może jest to dla niego zagrożeniem i dla niego, i dla osoby ratowanej. Więc nakłada się na poduszkę i ona wtedy może strzelić, a, a po prostu nie, nie zadziała tak jak, tak jak powinna, czyli nie, nie przygniecie ani poszkodowanego, ani ratownika. Następnie są zakupione dwie motopompy, co nam brakowało, prawda, przy, przy tej powodzi obecnej. Jedna W T X dwadzieścia i druga W T X czterdzieści. W T X czterdzieści wydajność tysiąc sześćset litrów na minutę, dwadzieścia to jest siedemset pięćdziesiąt litrów na minutę. I to są nowe motopompy, które będą służyły i do tankowania, przepompowywania i też usuwania skutków powodzi. Są to pompy półszlamowe, także mogą i nadawać się również do akcji jakiejś pożarniczej, prawda? Jak i do, do, do usuwania skutków powodzi.
Ponieważ, ponieważ strażacy bardzo się tutaj cieszą, yy, oglądają ten samochód, to ja bardzo druhowi Jackowi dziękuję za kilka słów na temat samochodu.
Również dziękuję. I również zapraszam, będziemy próbowali robić takie dni otwarte, jakieś soboty dla mieszkańców, zwłaszcza dzieci, bo dzieci najbardziej lubią takie rzeczy oglądać, żeby być przyjaznym, prawda, przyjść, obejrzeć nowy nabytek i również z nami się cieszyć, prawda, bo to jest sprzęt, nie zabawka dla nas, ale coś, co ratuje życie, tak? Lepsze nasze wyposażenie, większe bezpieczeństwo mieszkańców. Dziękuję.
Dziękujemy, oby ten samochód miał tylko cele reprezentacyjne, ale doświadczenie uczy, że będzie potrzebny.
Będzie, oby jak najmniej.
Tutaj mamy poczciwego Stara, który kończy powoli służbę. To auto bardzo, bardzo wdzięcznie służyło. Strażacy przy nim sami pracowali, sami przeprowadzali różnego rodzaju remonty. W tej chwili na przyjęcie nowego samochodu została odremontowana, odmalowana na nowo remiza. No i to miejsce, w którym obecnie stoi Star, zajmie Mercedes, a Star zostanie przekazany zapewne innej jednostce O S P, która będzie jeszcze go eksploatować i jeszcze będzie w służbie. Jest od razu okazja, żeby Państwu zaprezentować, jak wygląda remiza strażacka wewnątrz, bo przecież Państwo nie macie tutaj możliwości przyjść, żeby ją zobaczyć.
Ale jest tu bardzo schludnie, porządek, czysto, odmalowane. Wszelkie linie zgodne z przepisami B H P. Stół warsztatowy, podręczne narzędzia. Trzeba powiedzieć, że strażacy z Ochotniczej Straży Pożarnej z Kamieńca Wrocławskiego, nie wiem jak w innych miejscowościach, ale tu jest naprawdę wzorowy porządek. Bardzo wiele pracy wykonują samodzielnie. No i utrzymują tutaj naprawdę wysoki poziom gotowości bojowej. Zresztą praktycznie każde wezwanie to strażacy się zbierają i wyjeżdżają. Rzadko się zdarza, żeby strażacy nie pojechali na miejsce, w którym trzeba nieść pomoc. To wychodzi ze statystyk. Jeżeli Państwo oglądaliście materiał ze sprawozdania strażackiego, to tam były cyfry podane, ile było wyjazdów, ile było zgłoszeń i naprawdę Straż Pożarna w Kamieńcu Wrocławskim jest bardzo prężną jednostką.
Proszę gimnastyjce.
Akurat komisja objazdowa ma swój objazd i wypadła im wizytacja u strażaków w Kamieńcu, kiedy przyjechał nowy samochód. Panie cieszą się z tego samochodu. Zresztą mają przez głosowania także pewnie swój udział w tym wszystkim.
Sygnał powietrzny. A łeo, łeo.
No to jedziemy, kto wsiada?